Szczęść Boże, piękna jesienna sceneria, niedziela, pierwszy dzień tygodnia, nowy tydzień naszego życia. Kiedy jutro ruszymy też powoli może na groby naszych zmarłych, po to, żeby nie tylko o nich pamiętać, ale też pomóc im osiągnąć niebo, to najpierw sami napełnijmy się Bożym Słowem, aby z tego Bożego Słowa czerpać siłę, czerpać moc do tego, by żyć, by kochać, by tę miłość Bożą rozdawać wszędzie tam, gdzie Pan Bóg nas postawi. Z Ewangelii według Świętego Łukasza. Jezus wszedł do Jerycha i przechodził przez miasto, a pewien człowiek imieniem Zacheusz, który był zwierzchnikiem celników i był bardzo bogaty, chciał koniecznie zobaczyć Jezusa, któż to jest, ale sam nie mógł z powodu tłumu, gdyż był niskiego wzrostu. Pobiegł więc naprzód i wspiął się na sykomora, aby móc go ujrzeć, tamtędy bowiem miał przychodzić. Gdy Jezus przyszedł na to miejsce, spojrzał w górę i rzekł do niego: Zacheuszu, zejdź prędko, albowiem dziś muszę się zatrzymać w twoim domu. Zszedł więc z pośpiechem i przyjął go rozradowany. A wszyscy widząc to szemrali, do grzesznika poszedł w gościnę. Lecz Zacheusz stanął i rzekł do Pana: Panie, oto połowę mego majątku daję ubogim, a jeśli kogoś w czymś skrzywdziłem, zwracam poczwórnie. Na to Jezus rzekł do niego: Dziś zbawienie stało się udziałem tego domu, gdyż i on jest synem Abrahama. Albowiem Syn Człowieczy przyszedł odszukać i zbawić to, co zginęło. Pierwsza rzecz to to, żebyśmy zauważyli na nowo, że jesteśmy różni. Chociaż to oczywiste niby tak się wydaje, ale czasami jeżeli przystępujemy do relacji do Pana Boga, to chcielibyśmy, żeby było porówno, żeby Pan Bóg po pierwsze nam porówno dawał i dlaczego dał różnie, że jeden ma niski wzrost, drugi wysoki, że jeden ma więcej włosów, drugi trochę mniej. Wolelibyśmy, żeby to było sprawiedliwie tak porówno. Natomiast ta Ewangelia dzisiaj uczy, że szukając też Pana Boga, idąc przez to życie, warto, żebyśmy się nauczyli wykorzystywać te talenty, które po prostu od Pana Boga otrzymaliśmy. Zacheusz tak właśnie zrobił. Nie był zbyt wysoki, więc myśli sobie, nie zobaczę Jezusa, przeciskając się przez tłum, bo będą tam wyżsi ode mnie i choćbym nie wiem jak stanął w tym tłumie, to nie mam szans go zobaczyć. Nawet jakbym się próbował gdzieś przepychać, rozpychać, nie da rady. Więc wiem, co zrobię. Jestem niskiego wzrostu, ale jestem sprytny, więc wespnę się na drzewo i tam stamtąd go zobaczę. I tak właśnie spotkały się te dwa spojrzenia. Spojrzenie Jezusa ze wzrokiem Zacheusza. I to spojrzenie Jezusowe sprawiło, że Zacheusz zmienia swoje życie. To znaczy, tak w życiu duchowym Nie próbujmy się porównywać do innych, bo ten to się potrafi tak modlić, ten to jest taki wielki, ja też bym chciał taki być. Nie, ty bądź w tym sobą. Znajdź swoją osobistą drogę do Pana Jezusa, żeby spotkać Jezusa tak, jak potrafisz. Może mając ten walor niskiego wzrostu, żebyś mógł się wspiąć na drzewo. To pierwsza myśl. Druga myśl jest taka, że kiedy Zacheusz już schodzi z tego drzewa, kiedy przeżywa to nawrócenie, to zobaczcie, zaczyna służyć, zaczyna zmianę swojego życia od tego, że dalej zajmuje się tym, czym się zajmował. Zajmował się pieniędzmi, tylko że robi to w sposób nieuczciwy, a teraz mówi, nie no Panie, nawracam się, więc zacznę się częściej modlić, świątynię odwiedzać i tak dalej, tylko zacznę zmianę swojego życia od naprawienia krzywdy, a naprawię ją w ten sposób, tak jak ją wyrządziłem. To znaczy, jeżeli kogoś skrzywdziłem finansowo, to właśnie tak to naprawię. Warto spojrzeć też na nasze nawracanie, naszą zmianę sposobu myślenia, życia, właśnie tak jak Zacheusz, żebyśmy tak jak kogoś krzywdziliśmy, tak jak grzeszyliśmy, żeby to, co słabe i grzeszne, żeby przekuć to na zaletę, na dobro, na piękno. Warto przyjrzeć się swojemu postępowaniu właśnie w takim kluczu. Rzecz kolejna to to, że zobaczcie, dopóki żyjemy, mamy czas, żeby dokonało się to Chrystusowe dziś. U Pana Boga nie ma jutro, nie ma wczoraj, jest dziś. Tylko ten dzisiaj, dzień dzisiejszy mamy, dlatego Jezus mówi, dzisiaj zbawienie staje się udziałem Twojego domu. Dzisiaj chcę przyjść do Ciebie, chcę Ciebie spotkać, dzisiaj właśnie. Dopóki mamy czas, nikogo nie skreślajmy, na nikogo nie stawiajmy krzyżyku, bo mamy czas na to, skoro mamy to dziś, żeby zmieniać i żeby doświadczyć tej zmiany też wśród naszych bliskich. Może za kogoś się modlimy już tyle lat <clears throat> i myślimy, on się nie nawróci, on się nie zmieni, on swojego sposobu postępowania wobec mnie na przykład nie zmieni. A Jezus mówi, dzisiaj jest na to szansa, naprawdę jest na to szansa, tylko nie bój się, tylko wierz. Bo to imię, które masz, determinuje cię, a nie twoje postępowanie, bo to możesz zmienić. Ale ja twoje imię, mówi Bóg, wyryłem na swoich rękach i tego nic z moich rąk nie wymażę. To jest prawda o nas, że to imię nasze jest zapisane w niebie i to jest nasza nadzieja, to jest nasza szansa, to jest rzeczywiście powód do naszej dumy, nasze dziedzictwo, które warto, żebyśmy odkryli, a nie determinuje nas nasze postępowanie, bo przecież zawsze, jeżeli trwa nasze dziś, mamy szansę, żeby to zmienić. I ostatnia rzecz To to, że Jezus mówi, aby Zacheusz zszedł z tego drzewa. Ojcowie Kościoła widzieli w tym zapowiedź tego, co się dokonało potem na Golgocie. Zejdź, Zacheuszu, z drzewa, bo to ja na tym drzewie muszę zająć miejsce. Nikt z ludzi o własnych siłach zbawić się nie zdoła. Nikt nie zdoła odpokutować swoich win, swoich grzechów, dlatego Zacheuszu, ty zejdź z drzewa, zostaw mi tam miejsce. Ja, kiedy zostanę wywyższony nad ziemię, powie w innym miejscu Jezus, pociągnę wszystkich do siebie. Więc nie próbujmy na własną rękę zbawiać świata, nie próbujmy na własną rękę zmieniać też samych siebie. Przecież jest z nami Chrystus. Dokonuje się właśnie Jego dziś, kiedy On przychodzi, aby wszystko nowe czynić, aby zbawienie dzisiaj stało się udziałem naszego domu. Pan z wami. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen.